Witaj, krynico dobra wszelakiego, najmilsza rano serca Pana mego. Rozpal oziębłe serce me miłością i napełnij je niebieską słodkością. Rozpal oziębłe serce me miłością i napełnij je niebieską słodkością. Spraw to, ażebym w tym wygnaniu świata w Tobie zamieszkał przez me wszystkie lata. Jezusa włócznią otworzone, niechaj przy śmierci w Tobie mam obronę. Serce Jezusa włócznią otworzone, niechaj przy śmierci w Tobie mam obronę. O rano święta, rano uwielbiona, bądźże na wieki od nas pochwalona, a przez wylaną dla mnie krew i wodę daj w utrapieniu pomoc i ochłodę. A przez wylaną dla mnie krew i wodę daj w utrapieniu pomoc i ochłodę. O to Cię tylko proszę, Boga mego, nie oddalaj mnie od serca Twojego. Tu me dziedzictwo, tu moje mieszkanie, niechaj w nim serce me zawsze zostanie. Tu me Dziedzictwo, tu moje mieszkanie, niechaj me serce na zawsze zostanie. Jezusowi cześć i chwała. Miłość Jego zrozumiała nasze smutki, nasze łzy. Niegdyś Bóg dziecina mała dzielił z nami życia trud. Dzisiaj jako hostia biała karmi, cieszy biedny lud. Niegdyś Bóg dziecina mała dzielił z nami życia trud. Dzisiaj jako hostia biała karmi, cieszy biedny lud.
Módlmy się. Boże, Ty oświecasz każdego człowieka na ten świat przychodzącego. Oświeć nasze serca światłem Twojej łaski, aby nasze myśli zawsze były godne Ciebie, a nasza miłość ku Tobie szczera. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Do zawarcia sakramentalnego związku małżeństwa przygotowują się następujące osoby. Dawid Broszkiewicz, kawaler z Bochni, parafia Świętego Mikołaja w Bochni i Natalia Kołek, panna z Piechut, nasza parafia Zapowiedź Druga. Sebastian Sylwester Miłość, kawaler z Borowej, parafia Borowa i Aleksandra Katarzyna Popiołek, panna z Babul, nasza parafia Zapowiedź Pierwsza. Jeśli komuś znane byłyby okoliczności, które jako przeszkoda rozrywająca, wiążąc wyżej wymienione osoby, zawierany przez nie związek sakramentalny czynią nieważnym, w sumieniu zobowiązany jest powiadomić kancelarię parafialną.
Przeżywamy czwartą niedzielę Wielkiego Postu. Chciałbym bardzo serdecznie na początku podziękować wszystkim parafianom, którzy uczestniczyli w rekolekcjach parafialnych, czwartek, piątek, sobota. Dziękuję za to, że gdzieś tam udało się tę chwilę z całego dnia, porządku dnia znaleźć i ofiarować sobie samemu, bo praktyka rekolekcyjna między innymi to czas, który człowiek daje sobie, pochylając się nad sobą, mając odniesienie w tym, który jest doskonałością, świętością. A cel, jakim jest świętość, to cel, który jest nam wszystkim zadany w drodze ku zbawieniu. Jeszcze raz z całego serca dziękuję. Liturgicznie uroczystość świętego Józefa, choć kalendarzowo dzisiaj wypada świętego Józefa, to liturgicznie jego orędownictwa i wstawiennictwa będziemy przywoływać w dniu jutrzejszym. W sobotę 25 marca przypada uroczystość Zwiastowania Pańskiego, Dzień Świętości Życia i Duchowej Adopcji Dziecka Poczętego. Msze święte w sobotę w naszym parafialnym kościele o godzinie 8 i o godzinie 17. Przed kościołem można odebrać nowy numer Gościa Niedzielnego w zakrystii. Można odebrać natomiast małego gościa niedzielnego dla dzieci. Dla wyznaczonych rodzin z Piechut słowa podziękowania za przygotowanie świątyni, jej wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w najbliższy piątek lub sobotę, ale po mszy świętej wieczorowej proszę drugą grupę rodzin z Piechut. Za ofiary złożone w minionym tygodniu na kościół panu Maciejowi Szpyt z Zachwiejowa oraz osobie, która jako złożyła ofiarę bezimiennie, na polichromię kościoła panu Maciejowi Szpyt z Zachwiejowa i na ogrzewanie również panu Maciejowi Szpyt z Zachwiejowa. Wszystkim ofiarodawcom serdeczne Bóg zapłać. Dziękuję wszystkim, którzy gromadzili się w minionym tygodniu na modlitwie, uczestnicząc w nabożeństwach Drogi Krzyżowej i Gorzkich Żali. Zapraszam w tym tygodniu do wspólnej modlitwy. Słowa, ufne słowa, będące zaproszeniem, kieruję ku całej wspólnocie, a zapraszam na spowiedź przedświąteczną, wielkopostną, która zamyka także naszą praktykę rekolekcyjną tegoroczną i przygotowuje nas na nadchodzące święta.
W naszym parafialnym kościele spowiedź wielkopostna w sobotę 25 marca w godzinach takich samych jak zwykle, czyli zaczyna się spowiedź o 14, trwa do 16:30 z półgodzinną przerwą między 15:30 a 16. Serdecznie zapraszam, by skorzystać z tej możliwości. Zaraz powiem dlaczego, no bo zyskuje się tylko raptem 4 dni, 3 dni, bo spowiedź w Padwi będzie w środę następnego tygodnia, więc zamiast stać w Padwi później godzinę w kolejce, to lepiej przyjść 3 dni wcześniej do swojego kościoła parafialnego i stanąć na 10-15 minut i oczyścić serce, a w te 3 dni pozostałe powalczyć o to, by stan łaski uświęcającej zachować. No więc zapraszam w sobotę od 14. W ogóle następny tydzień, ten, nie ten, który przed nami, bo w tym tygodniu spowiedzi w dekanacie jest niewiele, chyba jeszcze oprócz naszej parafii jest jeszcze jedna. Skondensowane spowiedzi będą miały miejsce po piątej niedzieli Wielkiego Postu, natomiast dotrwają do niedzieli Palmowej, później już zostaje tylko Mielec, no i ryzyko, że się usłyszy przy konfesjonale to i owo. No bo ja się nie dziwię, jak kolejki trwają, stoją godzinami całymi, to i spowiednik może się zniecierpliwić. Wtedy zwykle mamy pretensje do spowiednika, że niegrzeczny, nietaktowny, czasami mocniej, że cham siedzi w konfesjonale. No ale moi kochani, to nie tak to działa. To nie tak to działa. Jak to ksiądz Paweł powiedział w rekolekcji, miłosierdzie Boże to coś, czego nie bierzemy z automatu. Ksiądz to też nie jest ten, który jest na... Tylko funkcjonujemy w jakichś ogólnie przyjętych regułach, a człowiek jedna się z Bogiem po to, żeby później powalczyć o stan łaski, czyli doskonalić się, a nie tak 5 minut przed rezurekcją najchętniej by człowiek poszedł, przyjął komunię na rezurekcję, a potem znowu hulaj dusza, piekła nie ma, do następnej rezurekcji. No i można, ale co z tego? Z tego mąki nie będzie, z takiego ziarna mąki nie będzie, więc raczej. My dbajmy o to, żebyśmy byli ziarnem zdrowym, takim ziarnem, które rzucone w glebę świata naprawdę wydaje dobry, błogosławiony owoc. A no, żeby tak było, trzeba się natrudzić, ale taka kolej rzeczy. Wszystko, co ma wartość, wymaga trudu, co byle jakie, nie wymaga wysiłku.
To jeśli chodzi o spowiedź. 25. Polecam pamięci puszkę na kwiaty do grobu pańskiego, a intencje w tym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro o godzinie 16 msza święta w intencji świętej pamięci Sławomira Stachuli w 30. dzień od jego śmierci, zamówiona przez żonę z synami. O 17 w intencji zmarłej Marii Kozik w 20. rocznicę jej śmierci. We wtorek o 17 w intencji zmarłego Józefa Sudoł, w środę w intencji zmarłych Heleny i Bronisława Zając, w czwartek w intencji zmarłego Józefa Barszcz, w piątek po nabożeństwie Drogi Krzyżowej w intencji zmarłych Zofii i Józefa Rzeźnik, w sobotę o 8 w intencji zmarłych Heleny Uzar w trzecią rocznicę śmierci i Emiliana Uzar, o 17 w intencji zmarłego Józefa Cebuli, w niedzielę o 8 w intencji zmarłego Franciszka Popiołek, natomiast o 10:30 w intencji zmarłych Józefa i Zofii Piechota. Przez kolejny tydzień trwają msze święte gregoriańskie za świętej pamięci Janinę Błazen.
O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, bój srogi męka wiernych ci, daj siłę, wolność, ześlij nam, jednemu w Trójcy, Władcy ziem, niech będzie chwała każdy czas. Niech On wieczystym krzyżem swym Twoim chrześcijańskim darzy nas. Amen. Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie, Rozmyjcie się, me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice. Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się okrywają, żałobą się okrywają. Płaczą rzewnie aniołowie, a któż żałość ich wypowie, a któż żałość ich wypowie? Powłoki się twarde krają, z grobów umarli powstają, z grobów umarli powstają. Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje, wszystko stworzenie truchleje. Na ból męki Chrystusowej żal przyjmuje bez wymowy, żal przyjmuje bez wymowy. Uderz Jezu bez odwłoki w twarde serc naszych powłoki, w twarde serc naszych powłoki. Jezu mój, we krwi ran swoich obmyj duszę z grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich. Upał serca swego chodzę, gdy w przepaść męki Twej Gdy w przepaść męki Twej wchodzę.
Przy pomocy łaski Bożej przystępujemy do rozważania męki Pana naszego Jezusa Chrystusa.